Siemano kolano, gramy dzisiaj w Stumble Guys. Miał być nagrywany, a nie był. I gramy dzisiaj z Natanem. Natan, powiedz do widzów coś, błagam cię. Natan? Chyba Natan się nie odzywa.
A dlaczego my gramy z prosami, a nubami?
Nie wiem. Nieważne. Ja nie wiem, czy się zakwalikuję. Nieważne. Nie wiem, czy w ogóle to przejdę. Może przejdę, może nie przejdę. A chciałbym owszem przejść. Oczywiście z Natanem. Oj, no i proszę państwa. Prawie mnie zepchnęło, ale jestem. Żyję, żyję, żyję.
Poczekaj, Admiros.
A gdzie jesteś? Jaki Adminos? Ty wiesz, co to znaczy Adminos?
Ja hakuję to.
Adminos to nazwa youtubera.
Mam to gdzieś.
Jej! Ja na ciebie czekam. Dobra, i leć, leć. Jej, przeszliśmy. Dobra. Lecimy z tym koksem. Zobaczymy, jaka mapa będzie. Zobaczymy, jaka będzie mapa, widzowie. I... O, pivot rush. Nie, push. Pivot push. Dobra, lecimy, lecimy z tym koksem. Teraz tak, tutaj już my sobie pójdziemy i trików nie będziemy robić, bo ja się trochę boję ich robić, bo potem źle wychodzi. Tak jak ten ninja zaraz spadnie w końcu. Patrzcie, jakie tu normalnie debile grają. Chcą nas zrzucić. A, Natan, ratuj.
No halo! Goodbye, sąsiedzi.
Natan, nie przejdę.
Ui, ui.
Natan, nie przejdę.
Mam gdzieś szansę.
Nie! Nie, nie przeszliśmy. Ech, widzowie. Tak to jest. I dobra. Lecimy z kolejną rundą. Na Stumble Guys. Gaga Guys. Odcinek już trwa 2 minuty, więc coś szybko. Tamta runda poszła, poszła, poszła. <laughs> Takie poszła, poszła. <laughs> Dobra, lecimy. I co? Jungle Roll.
Dżungla!
Okej.
Dżungla! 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 O kurde. Leć, leć, leć. Ui! <laughs> Natan! Siemano, kolano. Palion 300! Palion 313. Powiedz widzom, dlaczego się nazywasz Palion 313, a nie Natan?
A mam to gdzieś.
Ja
Nie, nazywa się Action, mam to gdzieś.
mam na przykład nazwę mojego kota. A! Prawie spadłem. Dobra, my to przejdziemy sobie na spokojnie. Dobra, ja tu sobie zostaję. No nie! I nie obejrzymy naszych tamtych widzów. Może jeszcze obejrzymy.
Nasz widzowie. Widzowie.
Idą! Idą, dawać! Lecą! Lecą, lecą. Dobra. No lećcie, leć. O nie, spadłem. Dobra, lecę. Widzowie, lecę. Dobra, przeszłem. Natan, ty przeszłeś? To jest moje pytanie. Natan, czy ty przeszłeś? To jest moje...
No przeszedł.
No to przeszłeś, no to dobrze. W ogóle ciebie słabo słychać. Nie, no dobrze chyba. Nieważne. Widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków ze Stumble Guys, to zostawiajcie subika, komentarz i lajka. Czy coś. O kurde, jest! Lasery! To jest ciekawe. <laughs> Ja jestem w lasery oczywiście dobry. Ostatnio był na finale, to wygrałem. Natan niestety przegrał. Ja zdobyłem koronkę, ale to nie jest finał, tylko przed finałem. Tylko tyle powiem. A finał to ja już się boję tego finału. Tylko tyle wam widzowie powiem. I obym ten finał wygrał.
Ej, jak fajnie to jest. Nie.
<laughs> Natan już się boi, że spadnę.
No.
Nie bój się, bo nie spadnę, bo jestem w końcu proszę.
O. Jest.
<laughs> Nie, Natan! Umarłem.
Co?
Umarłem.
Kurwa, mordę.
No i pewnie będziesz miał najłatwiejszą mapę i to wygrasz na 100%. No i mówiłam.
Nie cierpię tego.
Wygrasz to. A na pewno nie cierpisz, wygrasz to. Jak ty z nubami grasz, patrz, już dwa od razu wpadły. Patrz, i kolejny. Ty nawet byś mógł sobie w miejscu stać. No tylko tyle ci powiem. Bym to wygrał, kurde. Patrz i patrz, i patrz, i zaraz kolejne wpadną. Zaraz kolejne wpadną. Spadnij, Natan, spadnij. On nie spadnie, no kurde. Gdybym miał pięść, to bym go z chęcią zrzucił. Oa, spadnij, hi, hi. On nie spadnie. Widzowie, on nie spadnie. On nie spadnie, a gdybym ja grał, to on by miał przesrane ode mnie. Bym po prostu wygrał to. Oj, ma problem! I ma problem! Oj, oj, przegrał. Przegrał. Niestety. Dobra, widzimy się za chwilę, widzowie. Widzowie, czekamy. Widzowie, czekamy jeszcze chwilę. Widzowie, jeszcze nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentarzu i pamiętaniu o oglądaniu mnie i tyle. Widzowie, to jest najważniejsze. O subskrypcji. Subskrypcja jest najważniejsza, tak. Najważniejsza jest subskrypcja i przyszłość. Właśnie tak, przyszłość jest najważniejsza.
Dawaj, zagraj.
Co?
Zagraj.
Dobra, no biorę już, zagraj. Tutaj sobie przesunę to i tutaj. Widzicie coś, widzowie? O, teraz widać i za bardzo, dobra. Lo, lo, lo. I co? O, spin go round. Dobra. To lecimy. Widzowie, au! A kto mnie zawsze wkurza, te poduszki? Pivot push, pivot push, a to jest go round, czy coś. Dobra, lecimy sobie tu i hop.
I hop, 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 hop. Ej.
Przeszłem.
A jeszcze nie, a już tak, ui, przeszłem. Dobra. Lecimy z tym koksiem. Ciekawe, jaka będzie mapa. Widzowie. Leci mapa i jest. Jaka będzie mapa? Proszę, żeby były lasery albo Block Dash. Block Dash to moja ulubiona mapa, jakby co. I... O kurde, Los Temple. To jak Los Angeles. <laughs> Los Angeles to taki kraj. Czy tam miasto? Nie no, kraj. A! Co ja tu robię? Proszę państwa. Natan, wiesz, że my gramy z prosami? Bo tu widzę, że ktoś ma coś specjalnego. Au! Co za chłopy. Oho! Au, dzięki! Pomogło mi takie coś. Au.
No poczekaj.
No poczekaj, chłopie, wiesz, gdzie ja jestem?
Pomóż mi!
Ja nawet nie wiem, czy to przejdę.
Pomóż!
Jestem fatalny. No pomóż, my to nie przejdziemy! Leć, chłopie, leć. A! No fatalny jestem, nie przejdę. Ani ty. Nie, Natan, nie przejdziemy tego. Nie, jedna osoba. I nie leci. Przegrana. Niestety. Dobra. Dawaj, graj, graj, graj. Widzowie! Odcinek zakończymy, jak zdobędę może koronkę. Nie wiem, zobaczy się. Turu, tu, turu, tu, turu. Zakończymy, jak zdobędę koronkę. Tak. A, widzowie, napiszcie w komentarzu, ile macie koronek. Ja mam 51 teraz. A jak zdobędę koronkę, to będę miał 52.
No a może ja będę wygrała i dopiero 300, 303, a ty będziesz dopiero jeszcze raz 50.
No na pewno. Chłopie, jak ty... No.
A wiesz, że ktoś tak zrobił, że jedna osoba musiała mieć więcej, o 12 koronek więcej i to zrobiła. Wygrała
Ej, typek. Typek mnie popchnął.
Bo jedna osoba wygrała z
Au. No co za...
dwoma czasami.
Chłopy popychają tu mnie.
Ała.
Ciach. I hop.
Pomóż. Pomóż, poczekaj,
Yeah, boy. O, jako pierwszy.
Ja cię.
Dobra. Typy. Tam jest ninja, widzę. Dobra, czekamy. Widzowie, Mikołaj przeszedł. Święta tuż, tuż.
Nie.
Hara.
Wygram.
Jingle bell, jingle bell, receive my. Jeszcze dwie osoby, jedna. I idzie ktoś tam. No ja już widzę, że ktoś. No idzie, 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 idzie. I kto wygra? Stumble Guys. Widzowie, Stumble, ten kto się nazywa Stumble Guy, to są boty.
To już wygrała.
To w sensie bot. Bot, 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 bot. Yes, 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 nie, no, no, no.
A ja ninja.
Kurde, katar mam. I jest! Laser Tracer, czyli Laser Tracer, Tracer. Wiesz, Natan, że to jest Laser Tracer?
A ja nie najlepsza to ta z kolcami. Tam gdzie kolcami przed chwilą.
A! Boże kochana. Ej, prawie umarłem. Jestem zestresowany. Jestem na tym odcinku zestresowany. Gdybym grał sam, to bym nie był. W sensie nie nagrywał odcinka. A tak to trochę jestem. Laser Tracer. Uff, co ja tu robię, proszę państwa? Zginąłeś? Nie, nie zginąłeś. O Boże, ej, nie zauważyłem tych. Jest, dobra, przechodzę, przechodzę. Widzowie, i patrz, jakie tu już lasery szły. Ja nie mogę. My jeszcze z Natanem byliśmy.
Mikołaj przeszedł.
Mikołaj przeszedł! Ale fajnie, super.
No a daj przejść.
O kurde, over i under.
Mikołaj.
Widzowie!
Daj przejść Mikołajowi.
Widzowie, jak ja to przejdę teraz, jak ja to, widzowie, przejdę, kończę odcinek.
Mikołaj święty zginął. Is are dead.
Widzowie, jak ja to przejdę. Au. Jak ja to przejdę, kończę odcinek. Au. Nie, dobra, nie, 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 dobra, ja to nie przejdę. Natan przejdzie to.
<laughs> Na pewno.
No na pewno przejdziesz to. No, widzowie.
Chyba rycerz,
Widzowie, chciałbym to przejść, ale nie przejdę.
Elo, przeszłem.
No właśnie. No i widzowie, nie zakończymy tego odcinka.
Ja nie ma końca.
A to że ten odcinek trwał godzinę.
No i patrzcie, no i zdobył koronkę. A wiesz, Natan, że jak będziesz miał podróbkę Paliona, będziesz się tak nazywać, mogą cię zbanować? Na serio, mogą cię zbanować. Helena. <laughs>
Nazywa się Nathan I'm like Palion.
Wiesz, że możesz zmienić imię za 100 gemów?
No?
Możesz zmienić imię za 100 gemów. Ja ci radzę zmienić?
A, nie muszę.
Ja ci, Natan, radzę zmienić, bo jak cię zablokują... A masz legendę, tak samo jak ja.
Ja się nazywam I'm like,
Widzowie,
Nathan I'm like Palion.
jak teraz zdobędę koronkę na tej rundzie, to kończę odcinek. I chciałbym skończyć, bo już, kurde, mnie wszystko boli.
No, co się dzieje?
Nic się nie dzieje! I lepiej, żeby się nie działo. <laughs>
Ileś botów idzie, pomóż!
Ja już to przeszłem. Cicho, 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 cicho.
Dobra.
Aha, jesteś tutaj.
Ileś botów idzie, szybko!
Siema!
Wszystko się... Mamy szybko.
Chłopie, widzisz, co ja tu robię? Jakie obroty? Panie, co ty tak? Patrz, ja tu jeszcze zostanę. Aha, tu nie da się wejść. Ej! Srajsery idą. <laughs> Srajsery, srajsery, srajsery. Nigdy się nie zakocham w nich, bo to debile są. Ninja, legenda idzie. Czy legenda to przejdzie? Proszę państwa, nie przejdzie i dobrze, nie będzie tych rozumnych. A nazywał się Stumble Guys, Bocik. Na każdej rundzie musi grać każdy bot. Oprócz nas.
Zombie. Zombie idzie.
Ok, Laser Tracer na trzeciej rundce za trzecim razem. Ja boy.
Co się to zostało? Ile to jest osób?
Wiecie, ile tu jest osób? Miliard! Miliardy!
Myślałem, że jedna osoba może przyjść.
To jest osób 16, a raczej 15, bo jedna odpadła.
<clears throat> O kurde, Laser Tracer! Przestań, Laser. Laser Tracer się wkurzył. O!
Przegrał.
Przeiła beczer. Ej, widzowie, jak teraz zdobędę tą koronkę, to się ucieszę i zakończymy na tym odcinek.
A Michał, długo nie było tego, jak to się nazywa, tych spadających. Ominęło to się.
Natan, daj mi wygrać chociaż raz.
Nie, ja nie chcę kończyć odcinka.
No
Ja to robię dla widzów, żeby się ten odcinek nasz.
chłopie, ale trzeba w końcu zakończyć odcinek, tak?
Kochany, nie możecie kończyć.
Ja nie mogę, ale Natan, rozumiesz, że ja nie mogę tyle nagrywać.
Nie mogę. Ważny odcinek.
<laughs> Spadł! Widzowie, spadł, mamy szansę na wygraną.
Nie!
Widzowie, widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. Widzowie! Jest! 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 Widzowie, udało się!
Sieciaku.
Jest! Widzowie, udało się!
Sieciaku, ja chcę ciągle odcinek. Teraz się rozłączam z tobą. Możemy się.
No nie, ponowne łączenie z grupą. Dobra, widzowie, to dzisiaj będzie już... Nawet kamerka spadła. Widzowie, to już jest koniec odcinka. Widzimy się jutro. I jutro może też będzie odcinek ze Stumble Guysa. A dzisiaj jeszcze coś może nagram. Nara. Jeszcze wam powiem, że zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz pod filmem i kolejna piosenka na nie wiem na ile subskrypcji. Nara. Życzę miłego dnia.